Chcesz wiedzieć, jak łatwo jest zdać za pierwszym razem i na czym polega druga część egzaminu teoretycznego na prawko w U K kategorii B? Ważne, w Polsce nie ma hazardu. Nie daj się zaskoczyć, dlatego w tym filmie powiem Ci, o co dokładnie chodzi w tej części egzaminu i jak się do niej przygotować po polsku, bo taka wersja dostępna jest tylko u nas. Sprawdź na croydons kropka co kropka U K. A może masz inny temat, który chcesz, żebym omówiła? Daj znać w komentarzu. Sprawdź też moje poprzednie wideo, w którym omawiam pierwszą część egzaminu teoretycznego, czyli testy wielokrotnego wyboru. Oprócz tego zdradzę Ci sposób oparty na naszych doświadczeniach z egzaminów. My nazwaliśmy go potocznie metodą trzech kliknięć, żebyś dokładnie wiedział, kiedy kliknąć, by trafić w okienko punktowe. Dlatego upewnij się, że zostaniesz ze mną do końca filmu, by niczego nie przegapić. Cześć, jestem Edyta i witam Cię w moim kolejnym wideo. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to musisz wiedzieć, że na tym kanale znajdziesz serię filmów dla wszystkich Polaków w U K, z których dowiesz się, jak zrobić prawko w U K tanim i potwierdzonym przez wielu kursantów CROYDONS sposobem. Wraz z CROYDONS już od ponad dziesięciu lat specjalizujemy się w tym, by przygotować Polaków do zdania egzaminów na prawo jazdy na terenie całego U K. Pomożemy i Tobie. Posiadamy licencję brytyjskiego D V S A. Nasi polscy instruktorzy posiadają brytyjskie uprawnienia A D I. Znamy wszystkie triki i na egzamin teoretyczny i praktyczny, trasy egzaminacyjne, wszystko to, co pomoże Ci zdać za pierwszym razem. Z nami masz pewność, że nic Cię nie zaskoczy na egzaminie. Wracając już do naszego tematu. Z poprzedniego wideo mogłeś się dowiedzieć, że egzamin teoretyczny na prawo jazdy w U K składa się z dwóch części. Pierwsza część to test wielokrotnego wyboru. Link do filmu, w którym go omawiam, zostawię Ci w opisie. A druga część, na której dziś się skupimy, to test na dostrzeganie zagrożeń, potocznie nazywany hazardem. Ta część zawiera czternaście klipów wideo, a każdy z nich trwa około minuty. Każdy klip zawiera pewien rodzaj zagrożenia, czyli coś, co skłoni Cię do zmiany prędkości, kierunku jazdy albo zmusi do tego, by zatrzymać pojazd. Zagrożenia identyfikujesz, naciskając lewy lub prawy przycisk myszki. Za każde zagrożenie możesz zdobyć od zera do pięciu punktów. By zdać, musisz zdobyć czterdzieści cztery punkty na siedemdziesiąt pięć możliwych. Tylko w naszych materiałach znajdziesz klipy po polsku dokładnie z taką samą formą, jaka jest na egzaminie właściwym. Dzięki temu możesz zobaczyć, kiedy otwiera się okienko punktowe i na co zwrócić uwagę na egzaminie. Sprawdź na croydons kropka co kropka U K. No dobra, wiesz już, na czym polega egzamin, ale jak go zdać i czy z naszego doświadczenia mamy na ten egzamin jakąś łatwą metodę? Przygotowaliśmy na tę okoliczność metodę trzech kliknięć, która z łatwością zda Ci ten egzamin. Na czym polega?
Otóż robisz to tak. Jeden raz klikasz, gdy widzisz potencjalny hazard. Omówmy to sobie na przykładzie pieszego. Zbliża się do przejścia i może chcieć je przekroczyć, jednak nie jesteś pewny jego działań, więc klikasz, bo może to być potencjalny hazard. Drugi raz klikasz, gdy widzisz rozwijający się hazard. Na naszym przykładzie to sytuacja, gdy pieszy postanowił przejść przez przejście, na przykład wykonał ruch, żeby wejść na przejście, albo zaczął się rozglądać, czy może przejść i tym podobne. Wtedy klikasz po raz drugi, bo hazard, który zauważyłeś, się rozwija. No i na koniec trzecie kliknięcie. Ja nazwałam je kliknięciem bezpieczeństwa, ale spokojnie, nic Ci nie zagraża, tylko Ci pomaga. Na tym etapie klikasz, aby upewnić się, że na pewno trafiłeś w okienko punktowe i nie zrobiłeś tego za wcześnie w dwóch poprzednich kliknięciach. Uwaga, jeśli będziesz klikać powyżej pięć razy na jednym klipie, to system już może wykryć jako próbę oszustwa, co automatycznie oznacza zero punktów za klip. trzy cztery kliknięcia na jednym klipie są całkowicie ok. Dobra, to już znasz naszą metodę na łatwe zdanie hazardu, ale w jakim momencie ją najprawdopodobniej zastosujesz? Z naszego doświadczenia szczególną uwagę powinieneś zwrócić, gdy widzisz pieszych i rowerzystów na drodze, pojazdy włączające się do ruchu, miejsca parkingowe, wyjazdy z posesji, duże pojazdy, na przykład tiry, które ze względu na swoje rozmiary mogą wjechać na Twoją część jezdni, pojazdy nadjeżdżające z naprzeciwka na bardzo wąskich albo częściowo zablokowanych drogach, na przykład przez roboty drogowe, zaparkowane samochody, bardzo wolne pojazdy. Miejsca, gdzie zwierzęta mogą wejść na jezdnię, zasłonięte skrzyżowania i wyjazdy, zaparkowane samochody, jeźdźców konnych, kiepską nawierzchnię drogi. Teraz masz już najważniejsze informacje dotyczące obydwu części egzaminu teoretycznego i konkretny sposób działania. Pamiętaj, że link do strony z dwujęzycznymi materiałami znajdziesz w opisie tego filmu. To jak? Zaczynamy?